Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Attila, Age of Charlemagne i powiem wam, że nasza sytuacja jest nieciekawa. <laughs> Tak łagodnie mówiąc, a mówiąc bardziej konkretnie, jesteśmy na skraju zagłady. <laughs> No może jeszcze nie, ale mamy, no cóż. <clears throat> Na Akwizgran idzie nam jedna armia. Druga armia oblega Gandawę. Trzecia armia gdzieś tu się szlaja. Czwarta tutaj siedzi, ale to buntownicy, to oni nie będą wychodzić poza ten obszar. E, w ogóle dobrze się składa, bo teraz <laughs> ci buntownicy, którzy wcześniej mi zagrażali, teraz oni będą się bić z moimi wrogami, tak więc w sumie ci buntownicy mi pomagają teraz. Aha. <laughs> Okej. No to w sumie się przyda, przynajmniej ta armia zostanie wyniszczona przez nich. A tymczasem musimy wspólnie sprowadzić armię naszego króla.
You will march
Forsowny marsz i na północ. Czym prędzej. Trochę nam zejdzie, jednakże... No cóż, musimy się spieszyć. Mm, no bo to w sumie nasza ostatnia nadzieja w tym momencie. Te szesnaście oddziałów, jeśli one nie przyjdą na czas, możemy paść. Przede wszystkim Gandawa musi się obronić, bo tak. Akwizgran bez trudu obronimy. Tutaj mamy prawie pełną, silną, dobrze uzbrojoną armię.
Ready for orders.
Tak więc ta armia bez problemu wygra z, z dowolnymi siłami, jakie uderzą na Akwizgran. To spisuje na straty właściwie. W tym momencie już. Choć tutaj co mi oblega? Cztery oddziały, a ja tu mam ile? Trzy. Dobra, tu czekam na atak. Mhm. Tutaj, dobra. Właśnie nic więcej do roboty nie mam. Mogę jedynie jeszcze opierniczyć tego Karlmana. Karlomana. Mm. Wkurzyłeś mnie. Defensywny, chciwy. Dbający o innych. Aha. Już widziałem, jak on mnie dbał, jak przepuścił pod Paryżem pełną armię barbarzyńców. Nie lubi Lombardów. Też ich nie lubię. Więc spoko, przynajmniej w jednym się zgadzamy. <laughs> Mnie w ogóle mało kto lubi. No tutaj jedynie... Nawet moi sojusznicy mnie nie lubią. A, bo też nie jest mój sojusznik. Odoryci. Oni byli moim sojusznikiem? Lul. Dobra, z Odorytami.
My time is better spent feasting and hunting than...
Weźmy pakt nieagresji. O, już troszkę lepiej. Mm, z wami...
Welcome. Speak. Come on.
Okej, i z Czechami
You have the ear of my people.
nie chcą. Dalej z, z wami
I am sure you have many pleasantries for me.
nie wyszło. Mhm. Z wami
I have little gain in wasting the day on you. What?
niska. Dobra, to sobie odpuszczam na razie. Mhm. Z wami mam dobre stosunki. Mm.
In our good name be welcome and speak in friend.
A, z tobą nie mogę nic zrobić. No trudno. Mm. Ktoś tu jeszcze mnie lubi? Cokolwiek? Mm, ty nie chcesz ze mną handlu, z wami nie mogę. Asturia. Brytania. Brytania, sojusz obronny.
You honor us. There is food enough for two.
Kurde! Mm. Ojejku. Dobra. Skończmy turę. Nic więcej nie mogę w tej chwili zrobić. Mogę tylko czekać na swój własny upadek w tym momencie. Tak trochę. E, ty, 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 co wy tu mi robicie? Kupujecie się. Rychły wybuch buntu. Odpowiednia panna młoda. Nie! Cokolwiek, co da mi debuff do lojalności, to nie. Budowa zakończona. Salina, gdzie to jest? Tutaj. Mogę na handlarza solą, ale to później. Na razie pieniędzy nie mam nawet na to. Mm, dobrze.
Commander?
Armia Karola dalej na północ. Po prostu w tempie błyskawicznym. Mhm. Tutaj no, ta armia się rozsypuje. Był. A...
Commander.
Czy ja zdążę uderzyć tutaj? Czy się pozbyć tej armii?
At your command.
Z drugiej strony ta armia jest niepotrzebna. Mm. Szybka decyzja. Co robić, co robić? Mogę rozgromić tą armię. I to chyba zrobię.
Commander.
Uderzam tu.
I... I czemu mam tak mało ten? Oni mają obóz, tak? Oho. Mam przewagę w strzelcach, w jeździe, w wojsku, we wszystkim mam przewagę. A oni mi tu wróżą. Dobra, zapiszemy. No i poprowadzimy to sobie. Jedna armia mniej będzie do zniszczenia później. Tę kawalerię ma doświadczoną. O jejku, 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 jejku. O, rozmieścić wojsko. I fajny ten obozik. <laughs> Nawet, nawet. No, wygląda to przyjemnie, nie powiem. I jest od zarąbania wież po prostu. No dobra, czyli będziemy musieli uderzyć w jednym miejscu, poniszczyć dwie wieże.
Loose formation!
Czemu oni mają te wieże? Najgorsze jest to, że te wieże strzelają jak porąbane i po prostu one mogą mnie rozgnieść. Tylko te wieże. A przynajmniej wojsko mam porządne miarę. Już. Mniej tych słabych jednostek, więcej trochę lepszych. Dobra. Myślę, że po prostu ruszymy z tej strony. Wszystkim z jednej. I potem będziemy myśleć. Na początek. Yy, ogniste strzały. I w tą wieżę strzelać.
Indeed, but one entirely worthy of your skills and my ambition. Now, gird yourselves, and we will make our Lord proud. Forward!
For God in heaven! We have sighted the enemy! Move out! By your command! Move out!
Tak, wiem, że mogłem trochę inaczej, znaczy szybciej to zrobić, to przestawienie ich wszystkich. Ale tak trochę nie pomyślałem.
By your command!
Się przyznam. O, tytuł.
Riders, move out!
I tak, ile mi brakuje zasięgu? Sporo mi brakuje zasięgu. Dobra, pal licho.
Missile infantry!
Podejść i strzelać. Rozumiem, że oni nie mają ogniska oszczepów? Nie mają. <laughs> W Romie dwójce mieli.
Quick march!
O, ci tutaj. Jezu, wracać! Czemu? Czemu ci łucznicy są tak zbagowani?
Levy!
Oni mają zasięg, ale nie, biegną dalej do przodu, bo czemu nie?
On me!
Jejku, błagam, stańcie i strzelajcie. A dobra, jeszcze tak za... Jak? Czemu ci mają zasięg, a oni nie mają? Nie wiem.
Advance at speed!
No to... O, mają zasięg. Cudownie.
By your command!
No to co, przyspieszamy i czekamy, aż się wieże poniszczą. To chwilę potrwa. <laughs> Ciekawe, że mi wystarczyło strzał na rozwalenie wszystkich wież. Okej, to się pali.
Their tower has been destroyed! This bodes well!
Prawy, tutaj przejdźcie.
Speed! As you command!
Mm, cała ta moja armia tutaj.
Bowmen! Missile infantry ready!
Nie, no całkiem spoko. Podpaliliśmy wieżę, pali, palą się jeszcze mury. Mi się podoba. Nie, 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 tu. Nie, te wieże strzelają jak z karabinu maszynowego. C K M, cholera. Dobra. E, e, pauza. Eee, dum, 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 dum. Nie starczy nam na jeszcze jedną wieżę. To podpalcie mur. O, ten mur tutaj.
Their tower has fallen! Good news!
Mhm, pięknie celujecie. Po prostu jestem z was dumny w tym momencie. No trochę lepiej. Mam nadzieję, że dam radę to podpalić. Po prostu będę miał większy ten. O, tutaj jak pięknie się pali, w idealnym miejscu się podpaliło.
A unit has fired all of its ammunition.
Mhm. Dobra, kawaleria, kawaleria. Wjedziemy się tędy, więc tutaj już przestawiamy ją. To się ładnie pali. I tego no niestety nie, nie uda nam się podpalić. <clears throat> Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra. Czekam z atakiem, aż się po prostu to spali. Tutaj będą mieli po prostu tutaj znacznie więcej do obrony. Nasze oszczepy możemy już do przodu wziąć.
O. Dobra. Ostrzelać tą grupkę za nimi. Co prawda trochę ryzykuję teraz, bo bardzo blisko podejdę moje działy ich. Zwłaszcza, że to jest kawaleria. Ale myślę, że warte ryzyko. Jeszcze te włócznie tutaj szybko. Ten oddział gdzieś tu. Miecze tu. Lepsze miecze troszkę roztegowały, ale niech biegną tu. Włócznie tu. Wstać. Rzucać. Aaaa!
Advance at speed!
Gro! <laughs> Ale spoko, wybiegli do nas. To jest dobre. Atakować. Podejść tu. Kawaleria niech tu przyjedzie. Wy tu. Wy frontalnie. Wy tutaj. Wyrzucać gdzieś tam. Reszta oddziałów też do przodu. Zwłaszcza wy. Wy. Generał. Atakować jak kawalerię. Tutaj ogólnie się rzuci tą, w to przejście. I nasza kawaleria też niech atakuje w tym momencie. Tu, tu. Ups, ci się ledwo trzymają. Pomóc im tam. Nie wiem, co moi maszczypnicy zrobili w tym momencie, ale niech im będzie. Tu, tu. Wybić tą kawalerię. Atakować. Atakować tu. No to ja mam ten lepszy oddział jakiś? Mam. Walczyć z nimi. Wejść do obozu. Też wejść do obozu. Kawaleria się cofnie. I tu uderzy.
Tutaj! Debile! By tu powstrzymać ich. Tutaj niech wejdzie tutaj. Jejku, co się dzieje? Dobra, troszkę, troszkę... <laughs> Troszkę tracę ogarnięcie na tym, co się dzieje obecnie. Ale dobra, łamią się, łamią się. To się liczy. Liczy się to, że się łamią. Wchodzić do obozu. Atakować. Gdzie jest ten drugi mój oddział włóczni? O kurczę, zapomniałem o nich. Dobra, tutaj biegnijcie, bo ten oddział długo się nie utrzyma. Tutaj na tyły im. Na tyły. Ten oddział niech tu pomoże. Gdzie ty masz? Okrzyk wojenny. Złam im morale.
Men have thrown down their weapons and are fleeing.
O... Ci się jeszcze utrzymają chwilę. Dobrze. Kawaleria niech tu uderza. Ci już są złamani. Wy tu. Tą kawalerię się pozbyć. Nasza kawaleria niech odjedzie troszkę. I przypuści atak od tyłu. Tutaj się po posypali już pięknie. Dobra, tutaj atakować. Pozostałe wojska do ataku.
The enemy are losing ground.
Dobra, kawaleria może się cofnąć. I jeden oddział kawalerii niech się zajmie oporowymi łucznikami. Pozostałe uderzą na generała od tyłu. Koniec. U, posypał mi się jeszcze oddział. Trudno.
Fight, damn you!
W każdym razie generał już zabity. Prawie. No, nie ma szans się długo utrzymać. O, zakończ bitwę.
We are moments away from victory.
Wow, ośmiuset straconych. No ale to strasznie te przejechały nas trochę te wieże jednak. No i ten oddział walczył długi okres z, sam z paroma innymi oddziałami. No, nasza kawaleria pięknie się spisała. <laughs> dwieście pięćdziesiąt, sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści dziewięć, dwieście pięćdziesiąt jeden. Mm, ci nasi też nieźle, ci też. Nie no, ładno, ładnie ogólnie. Kawalerią dobrze zadziałałem. Dobrze się te mury spalił, bo wtedy dzięki temu moja kawaleria miała piękny, piękną możliwość po prostu wjechania im na tyły. Na szczęście chyba żadnego działu na moment nie straciłem, a nawet jak straciłem co, co najwyżej tych, więc niech się uzupełni. A dobra, nie straciłem ich, no to w takim razie uzupełniamy.
On the move.
I myślę, że ich dobijemy od razu.
Ready for battle.
Tylko to już może automatycznie, chociaż automatycznie pewnie stracę ten oddział, ale to trudno. O, nie straciłem, okej.
Commander, we hunger for battle.
Uzupełnienie i armia się cofa do Akwizgramu. I nasz Rona, Roland awansował. Poczucie wspólnoty, przebiegłość, co mi daje przebiegłość? W sumie możemy dać dwa punkty w to. Mamy minus osiem. Okej. Mm, może być. I ta armia tutaj. Dobra. O, to jest spisane straty już. Niestety, przykro mi Egi Hardzie. O, raz, dwa, trzy, trzy. Długo. A, dużo tur czeka, zanim przybędzie armia Karola. A do tego czasu będę musiał bronić Akwizgramu. Wszystkim, co mam. Dobra. Mm, skończmy turę. O, ty jeszcze awansowałeś. Hmm. O, zapał. Autorytet.
To ci zwiększymy. A i niech będzie to. Mogę coś dać? E, mam sporo rzeczy, które on ma i których nie, nie używa. O, Aventail, morale plus pięć. Nogawice. Kolczuga. Mm. Autorytet. A, ty jesteś gubernatorem. Chwila.
We hunger for battle.
Egihard. Uh, wait. Aha, spoko. <laughs> Mam dwóch dowódców o tym samym imieniu. Dobra. To ty masz ile? No to ja też mogę wybrać rzeczy. Dobra, to chwila. Eee... To dam to. Dam to. Hmm. To. Okej. Um, zaś gubernatorowi. To jesteś ty. Hmm. Okej. Tobie dam coś dla zarządzanej prowincji. Niech będzie to. Dobra. No to chyba wszystko. O, nie chcę wyznaczać kolejnego zarządcy. Przynajmniej na razie.
O, no i mamy rozpaczliwą obronę Gandawy. Tak. No dobra, poprowadzimy to sobie. Ale to już w kolejnym odcinku. No. Myślę, że sobie pobronimy te, to miasto. Tak po prostu. <laughs> Tak więc, o, dosyć małe. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. W każdym razie w tym miejscu kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnego, w którym, no cóż, będziemy się bronić. Przegramy to pewnie, ale spróbujemy. No cóż, w każdym razie do zobaczenia. Cześć, bye bye.